Cześć, witamy was bardzo gorąco w trzecim i ostatnim odcinku z DLC do Little Big Planet.
Dodatek nazywa się The Muppets.
I jest tutaj Kamil.
Cześć.
I ja.
I ona.
I ja.
I lecimy.
Ui.
Ui. Myślimy, że to będzie ostatni odcinek, bo zostały nam tak naprawdę dwie misje, które z tego co pamiętamy nie są zbyt długie. Możesz już odpalić. Ach, bo ja odpalam.
Ty odpalasz.
Dobrze, już, już, już. Muppets. Także myślimy, że to może zająć dosłownie kilka minut wszystko. O, a tu patrz, wymaksowaliśmy tego, znajdźki. Jak fajnie.
No to chyba dobrze, nie?
Bardzo dobrze.
Szkoda tylko, że nie pamiętam, co się będzie działo.
Nie pamiętamy, bo to było miesiące temu przecież.
No.
Jeszcze przed w ogóle zrobieniem serii z tego, z podstawki.
No.
No. Dobra, spokojnie, zaraz będziemy wiedzieć.
Nie, to przedstawienie nadal nie jest dla mnie ekscytujące. Ani w DLC.
Ogólnie to takie wciągnięcie Muppetów w świat Little Big Planet moim zdaniem się tutaj nie za bardzo udało.
No średnio, ale to chyba wychodziło przy okazji premiery filmu Muppety, nie?
Tak, tak, zgadza się. Który swoją drogą też był bardzo słaby.
Więc to... No, więc to pewnie promocja po prostu była.
Ta.
Forma promocji.
<clears throat>
To zwierzak jest?
Nie, nie może być. <gasps>
Chyba jednak tak.
Nie, w środku siedzi ta menda.
Zabił nas! Fajna kurtyna.
Ale my jeszcze z nimi nie walczymy, nie? Ani nic.
Nie wiem.
Mamy to! O, dobrze, mamy te kotwiczki.
Kotwiczkę!
Spider-Man, Spider-Man, tu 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 tu, Spider-Man, tu tu tu, tu tu tu, tu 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 tu, Spider-Man, tu tu. No próbuję się przyciągnąć. Przecież co mi się dzieje?
Biedny Spider-Man.
Krzywda mi się dzieje.
No czy ja jestem...
Dzięki!
Co dzięki? Sam sobie to zrobiłeś.
Nieprawda. Weź wracamy na dół.
Czemu?
Po bańkę.
Nie.
Po bańkę.
Nie! No co mi się dzieje? Teraz mi się to dzieje.
Dobra, już jest okej.
Ratuj mnie!
Już nie jest okej, bo już nie żyję. Nie wiem, czy tu wlazłaś, bo to teraz się źle skończy. Jeszcze patrz, tu są bańki. Hadziach. Dobra.
O matko, idźmy stąd.
Ja tak sobie próbuję przypomnieć i my tu faktycznie autentycznie ginęliśmy.
Jak tam wszedłeś?
Wyrzuciło mnie, bo się na ciebie złapałem.
A.
Tak.
Dobra, jestem wysoko.
Jesteś tu na dole.
I doskoczę do... Jestem! Dobrze. A tu coś jest po tej stronie? Czekaj sekundę. Nie ma. Możemy iść.
Nie, bo to blokuje cię tamto.
Uuu. W którą? W prawo?
Nie wiem. Ło!
Dobrze, poszło. Au! Bańkę masz? Zebrałaś, nie?
Mam.
Dobrze. Bańki muszą być.
Już koniec?
Co? Nie, coś czuję, że... O, no.
A.
Tak myślałem, że coś się stanie.
Za szybko by było na koniec, zdecydowanie.
No, bez kitu. Okej. Jak się odczepić? A. A. <clears throat>
No na pewno nie czepiać się mnie, wiesz.
Żyjemy? Żyjemy.
Naturalnie.
Nie wiem, no nie, na pewno nie czepiać się mnie. Na pewno nie, nie, na pewno nie.
No ale ja wychodzę.
A tam na górę się wskakuje. Aha, to później, spoko. O.
Kto ci tu banieczki zbiera?
Kto ci tam banieczki zbiera?
Chyba ci.
No chyba twoja. Spieprzaj!
<laughs>
A, żyje, dobra, masz szczęście. Nawet mnie nie przypaliło za bardzo. O, tam da się wejść.
Mhm.
A tam w lewo też się dało. Co robimy?
Nie wiem, ja nie mogę się cofnąć.
Bo ci nie może cofnąć, to ja muszę iść do ciebie w takim razie. W ten sposób.
Mhm.
Dobra. O!
Oj.
Ups. Trzymasz się?
Oj. No ciebie.
A! <laughs> Komenda, jakby mnie zepchnęło na dół.
No peszek, nie? Chodź.
Chyba musimy uciekać.
Chyba tak. Ale nie. Ale tak.
Du, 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 du. Bańka, bańka! Muszę ją mieć!
<laughs>
<laughs> Uciekaj! Nie czekaj na mnie!
Okej.
<laughs> Okej.
<laughs> Ała! Nie, nie łap to!
Checkpoint? Nie, bańki! Łap bańkę! Dobrze!
No wiem. Gdzie jest?
Aaa!
Tak, mamy troszeczkę...
Ostatnia szansa, ostatnia szansa!
No.
Popaliło mnie troszkę, ale żyję i mam bańkę.
Cudownie.
Weź może chwyć się czegoś innego niż ja.
<laughs> No nie! Fajnie się ciebie chwyta.
Uciekaj, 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 to już się wali wszystko. Dobra, jestem, żyję. Nie mam zielonego pojęcia, co się dzieje.
Ani ja. A, ja żyję, spoko.
Uciekaj do góry. Ja też żyję. Jest dobrze, jest dobrze. Uciekamy.
Jezu, koniec, koniec, koniec z tobą.
Żyję, nie marudź.
Wszystko dzięki mnie.
<sighs> Szczególnie moje śmierci.
Wszystko. Wszyściutko. Tak. <laughs>
<laughs>
No, taki był cel.
O, to było straszne. Ja tak sobie próbuję przypomnieć, my tego za pierwszym razem chyba nie przyszliśmy, bo normalnie ginęliśmy tutaj.
No, ale wiesz, co mnie bardziej zastanawia?
Co?
Jakim cudem mamy 100% przedmiotów z tego levelu?
Bez kitu. I dlaczego zbieraliśmy teraz ponownie, skoro mieliśmy 100%? A nie, bo to nie.
Nie wiem. A to w ogóle znaczy, że jest wymaksowany?
Tak, to są przedmioty zebrane.
A to co to znaczy?
To znaczy, że nie ma śmierci.
Aha.
Że bez umierania się przeszło.
Aha. No spoko.
No dobra, ostatni level.
Ostatnia odsłona.
Ostatnia odsłona.
I kurtyna zapadnie.
Kuchtyna.
Kurtyna.
Kuchtyna.
Kurtyna.
Graj sam. <coughs> Przepraszam.
Tak, tak, tak.
Kłaczek.
Fuj.
Ten misio chodzi, jak miał upojną noc, nie?
W ogóle musi taka kartka tak dziwnie. Nieważne. Będzie boss fight. On siedzi w nosie.
Myślisz, że to jest zwierzak? Bo ma robota, który wygląda jako on i w dodatku jakoś tak się nie pojawiał za bardzo w grze.
Nie wiem, czy to jest zwierzak, ale robot wygląda jak zwierzak.
No. Dobra, klei się cały.
Mamy chwytonatory.
Wow, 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 to ogień tam lata.
Mhm.
Uskacz!
Aha. Ojej, myślałam, że jestem tam bezwarunkowo bezpieczna.
Dobra. Ja sobie przeżyłem.
A ja stąd nie idę. Ja nie mogę stąd wyjść. O. Ała.
Tam giniesz tylko. Dobrze, dobrze. A kiedy nam dadzą jakąś możliwość przywalenia mu?
O teraz.
Leci.
To jest zwierzak, o, widzisz?
Czyli to nie może być on w nosie.
Nie. I gdzie mamy mu przywalić?
W nos.
O. Ale nie mną!
Ała! Jak tego nie złapiemy, to wybucha. Musimy łapać.
Dobrze, po dwa razy na łapkę.
Uuuu. Zdenerwował się.
Myślałem, że to popcorn leci.
Piggy! Nie, to Piggy. Chociaż włoski trochę ma jak popcorn.
No, piękne jak zawsze.
<laughs>
<laughs> Na zęby dawaj mu. Musimy... O, jakie fajne! Czemu ja tego nie pamiętam znowu?
Czas iść do dentysta. Gdzie ty jesteś?
Zginąłem, bo ma to... O, tak samo jak ty.
A.
I co, znowu? No bez jaj.
Zęby ma znowu.
Odrosły mu zęby.
No, może miał mleczaki.
Dobra, znowu pewnie będzie napieprzać tymi falami swoimi. Ta, znowu leci.
Oj. No jak przed tym...
Zbieraj banieczki, słuchaj.
Oj, tam banieczki, banieczki. Tylko o banieczkach.
Tylko o banieczkach.
Moje życie w tej grze nie jest dla ciebie w ogóle ważne już.
Ani troszkę. Banieczki, słuchaj.
Dlaczego się schowało? Armaty! Ahaha.
Z jednej z dwóch. Dobrze, ja idę na kermitową.
Awesome. Dobrze.
<laughs> Temu drugiemu gościowi nie ufam. Ani trochę.
Ma przerost formy nad treścią?
Coś w tym stylu.
Czemu umarłam?
Bo trafiłaś tam...
Nie czaję.
O, ła?
A, w to.
Jeszcze raz. Gdzie ty jesteś? Nie żyjesz już. Wszystko w moich rękach, tak?
<laughs> Tak.
Jak? Nie! No to tyle. To tyle. Powtórka.
<laughs>
Jak ja miałem w to trafić? Oni mnie tak wyrzucili, że nie miałem możliwości. Chyba że miałem po prostu synchronizować samo wystrzelenie.
Balansować.
Nie, balans by nie dał rady, słuchaj.
I miałeś balansować.
Ale teraz mu skopiemy tak dupę niesamowicie. Czy czujesz to? Czy czujesz to?
Nie.
A on czuje. Jego już powinna dupa boleć. Od kopania oczywiście, niczego innego.
Niech widzowie to zreflektują.
A czemu my nie uciekliśmy?
Nie wiem, też mogliśmy, nie? W sumie.
Spider-Man, Spider-Man, tu, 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 Spider-Man, tu, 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 tu.
Ale ja nie mam detonatorów.
Możemy te kulki, możemy? Przeszło mi przez chwilę przez głowę, że możemy te kule ognia... Ła, możemy.
Tak? Co? Ała?
Banieczki.
Kurczę.
Uff. Co teraz? Zęby. Nie, dłonie. Wow.
Dłonie git.
Ty bierz lewą stronę, ja prawą.
Mhm.
No, wpierdziel solidny, powiem ci. Bardzo ładnie.
I jam to uczyniła. Ja.
Tak, wiemy. Glutosufit i zęby. Te zęby są...
Są trudne po prostu.
No są.
Dobrze.
Aj.
Źle. No, przeżyte.
Kto przeżył, ten przeżył.
Brrr. Teraz ostrożnie.
Nie lubię tego, jakie to jest okropne.
Uff, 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 prawie skoczyłem.
Spoko. Przypomina mi się jeden poziom z Raymana.
W Raymanie?
Aha. Jak byłeś w żołądku tego.
Au.
Jednego bossa.
A, faktycznie, było coś takiego. Było nawet fajne.
No. Było, tylko trudne trochę.
Ogólnie, bo sobie w Raymanie byli moim zdaniem spoko.
Byli spoko, ale byli tacy, że trzeba było czasem przy nich przesiedzieć.
No. Dawaj, próbujemy to na jeden raz przejść, bo inaczej to będzie trudne.
Jak na jeden raz.
Ciach. Bez ginięcia to... No, nie da się.
A, to teraz... A nie, żyjesz, żyjesz, żyjesz.
Ostatnie szanse, nie?
Ale żyjesz, spoko. Przecież nie damy rady, Dud.
Ja... Dobrze. Ja nie żyję, ale ty dałeś radę.
<laughs> Zabawne.
Koniec. Koniec, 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 koniec.
Nie. Nie.
Już nie będziemy nic. On teraz popsuje armatę. Popsuje armatę i się zabije.
Nie.
I stwierdzi, że walka nie ma sensu i nie chce wojny.
Nie. To nie tak działa.
Jedziesz.
A ja nie złapię bomby i dostanę...
Dajesz, dajesz. Wierzę w ciebie. Nie teraz. Nie teraz, nie teraz. <laughs> Teraz. Dajesz, dajesz, rzucasz. W łapy mu. Dajesz. W łapy mu.
Jak mam rzucać?
W tamto, no w prawo, już. Nie, teraz. Dobrze. W lewo.
No ale nie mogę.
A w co tu masz rzucić?
Nie wiem, w nos?
Nie, no w łapy chyba, co? Dajesz. O, widzisz tak właśnie.
Spoko. Weź, nie panikuj. Nie pomagasz mi!
Boję się. Nie! Już. Nie.
Kurwa. Twoja panika jest nie na miejscu.
Dobrze. Jeszcze ostatnie. Nie! Puść.
Przestań.
Wiedziałem, że tak się stanie. Ja wiedziałem, że tak będzie.
Musiałeś panikować. Jakbyś nie panikował, to by było wszystko dobrze.
Musiałem, to było... Nie. To moja panika dawała ci motywacji, tylko zabrakło ci skilla <laughs> troszeczkę tak.
Zamknij się. Ja się cała w sobie zdenerwowałam przez to. Wal się.
A, jeszcze raz, po raz trzeci. Nie ma to jak failować 3 razy w gierce dla <laughs> od 4.
Dzieci.
<laughs> <clears throat> Nie wiem, zgaduję.
Są od lat 4, a nie od 0?
Od lat 7. Od lat 7.
A, dla zaawansowanych dzieciaków.
Aj. What the fuck?
Ojej.
Zoom na Spidermana, to on będzie bohaterem dzisiejszej akcji.
No właśnie widzieliśmy, jak był bohaterem. I zginął.
No zabrakło mnie na miejscu akcji, no co ja poradzę.
Aha, tam... <laughs>
<laughs> Dobry początek.
Jak stąd wyjść? Come on.
Ups, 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 ups.
Ała, nie umiem tego ognia unikać.
Wystarczy skoczyć.
Tak? <laughs>
O Boże, zaraz będzie po wszystkim, nie?
Ale ty cały czas masz pełno żyć. Chcesz być bohaterem tej akcji, no to będziesz miał okazję.
Ale my nie nam się życia dzielą.
Nie.
Tak, nie jest coś takiego, że ty masz...
Nie.
Mamy pulę żyć.
Ta.
Dobrze.
Ząbki.
Zęby są straszne, bo to się naprawdę bardzo łatwo ginie. Tak jak się ginąć nie powinno. Ale liczmy na to, że będziemy mieli trochę szczęścia. Dobra. Na spokojnie, tu nic nas...
<laughs>
Jak ty tam trafiłaś w ogóle?
Nie mam pojęcia. Chciałam zacząć od tego wewnętrznego, żeby później było prościej i... Lipa. To nie jest moja rozgrywka. To wszystko przez tą presję poprzedniej.
Mówisz?
Tak, i to wszystko jest przez ciebie. To jest wszystko twoja wina.
Patrz, jeszcze mamy w ogóle jakieś jedno życie w zapasie. Także teraz grzecznie, tak? Nie umieramy?
Ale teraz umrę na pewno.
Nie.
Bo będzie ogień, a ja nie umiem ognia uniknąć, więc lipa.
Po prostu na niego nie wpadaj.
Ale to nie jest takie proste, jak ci się wydaje.
Widzisz, nie jest źle. No, bardzo dobrze. Drugi uniknięty.
Staram się.
Trzeci robi rundkę i trzeci już też uniknięty.
Ale teraz już zginiemy.
Teraz już zginiemy, teraz jest trudno. To autentycznie jest trudne. Pamiętaj, że mamy w razie czego w zapasie przynajmniej jedno jeszcze życie. I... Dobrze.
<laughs> Zamknij się!
Mam panikować?
Zamknij się, mówię.
Dobrze.
Aha, ty już nie żyjesz. No.
I to już będzie łatwiutkie. Ty trzymaj się prawej, ja lewej.
Trzymaj się prawej, ja lewej.
Tak jest nasz masterplan. Co się dzieje?
Nie wiem, wystrzeliło nas w kosmos.
W kosmos, w kosmos. Ty lewej, ja prawej.
Bye! Jak ja nie mogę w niego trafić.
Jezus.
Nie w tamtą. Czekaj, czekaj, dobra. Dobrze, jeszcze raz. A to w twoją trzeba trafić, nie w moją.
No wiem, ale musiałam jakoś uratować sytuację.
Ty idź na prawą? Dobrze. Uff, koniec.
Umrzyj! Umrzyj!
No.
Reflektory! Scena!
Jak my mamy to?
To nam nic nie robi.
Jak to nie przeumieram?
<laughs> O, faktycznie.
Widzisz? Już mam ostatnie życie. Może mam coś zrobić, może nie przestanie. Przestało, a ty nie żyjesz, tylko ja żyję.
Tak. Musiało mnie zabić, żeby przestało.
Och.
Przestała działać, chwała Bogu.
Bo ją zepsuliśmy, stary. O. Pięknie.
Wreszcie!
O, czwarta próba to była, czy trzecia? Trzecia.
Trzecia, trzecia.
Ale zapowiadała się fatalnie, to nie wyglądało, jakbyśmy mieli tu przejść i wygrać.
No nie.
Dalej. Będzie jakaś scenka, będzie scenka wyjściowa, bo się ściągnął maskę, jak w Scooby-Doo.
Musi być. No właśnie, muszą.
Tutaj. Wczytywanie. Ja tego levelu chciałem zacząć, pamiętasz? A to jest scenka wyjściowa. No.
Tak, ale byś zrypał sprawę.
A zjebał, o Jezu!
Wyszukiwanie odpowiednich graczy do filmiku.
Chciał tylko wziąć udział w przedstawieniu.
Ojo.
Po co jest to wyszukiwanie?
Nie wiem. Po co z tyłu są wentylatory?
Co?
Nie, nic, tam nie nic.
Sorry, ja się koncentruję w tym momencie na wciągającej i wielowątkowej fabule. A boda brrr.
Co miał być wystrzał?
Słabe, nie? My lepsze robiliśmy.
No.
<gasps> O matko boska. Piratów nie było. I ninży.
I asasynów.
I dżinów.
Też. I księżniczek.
Z piernika.
Disneya.
Z piernika Disneya. The Muppets. Dalej. Znaczy dalej już nic nie ma, <laughs> także... Chyba że będą jakieś kredyty specjalne, ale w to troszeczkę wątpię.
No.
No.
<clears throat> Nie ma. No właśnie, no dobra mi się pysie. W takim razie <laughs> to jest koniec serii z DLC-ka do gry Little Big Planet 2 dodatek The Muppets. I to nie jest jedyny dodatek, także możliwe, że my jeszcze zrobimy jakieś inne. Co tam jeszcze było? Było coś z piratami?
Piraci z Karaibów byli.
Dokładnie. I było coś jeszcze. I Toy Story. Toy Story też było na liście.
Też było.
Nie wiem, czy tam są levele. Chyba tak, bo to wyglądało jak pakiet leveli. Także cóż, jeśli graliście już w jakieś DLC-ki i uważacie, że któryś, w który graliście, był mega fajny i warty naszej uwagi, to śmiało piszcie w komentarzach, jakie DLC-ki chcecie, żebyśmy zrobili w pierwszej kolejności. Oczywiście weźmiemy to pod uwagę. No, a na teraz to wszystko.
Indeed. I jednocześnie nie obiecujemy wam, że kolejna DLC pojawi się szybko.
No, podejrzewam, że...
Weźcie to pod uwagę. <laughs>
Tak, podejrzewam, że może się pojawić z takim opóźnieniem jak ten DLC.
Tak, tak, bo tu trzeba mieć ochotę i chęci.
No. Się zgadza się.
A ochota i chęci to jedno i to samo.
Może, nie słuchałem. <laughs> Zgadzam się po prostu, bo tak wypada z gościem serii.
<laughs> Spierdalaj.
No dobra. W każdym razie...
A dlaczego to ja mam być twoim gościem? Może ty jesteś moim gościem?
Być może.
No właśnie.
No, to wtedy gościowi nie wypada pouczać prowadzącego.
To może nie filozofujmy już, bo to się źle skończy.
Prowadzającego. <laughs> Dokładnie, dobra, słuchajcie, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Pa, pa.
Pa.